Zapraszamy na czatownię, Czat G G, dziś dziewiątego listopada, dzień pełen idei. Dzień wynalazcy, co świat zmienia w sen. I dzień adopcji, miłości, cień i cień. Świat dziś pamięta o słowach i czynach, by nigdy nienawiść nie wstała z ruin. Bo każdy człowiek ma w sercu blask, który rozświetla najciemniejszy czas. Bogatym jest ten, kto potrafi dać. Nie złotem, lecz sercem świat chce grać. Bo tylko ten, kto dzieli się snem, naprawdę bogactwo niesie w sobie sam. Listopad chłodny, wiatr na dnie, lecz duszy ciepło, gdy dobro się śle. Wynalazki, uczucia i gestów moc, niech niosą nadzieję przez każdy mrok. A dziś listopad chłodny, wiatr na dnie, lecz w duszy ciepło, gdy dobro się śle. Wynalazki, uczucia i gestów moc, niech niosą nadzieję przez każdy mrok. Bogatym jest ten, kto potrafi dać. Nie złotem, lecz sercem świat chce grać. Bo tylko ten, kto dzieli się snem, naprawdę bogactwo niesie w sobie sam. Zapraszamy na czatownię, Czat G G, niech płyną słowa jak światła w mgłę. Bo kiedy dajesz, sam więcej masz. Tak zaczyna się każdy nowy świat. Bogatym jest ten, kto potrafi dać. Nie złotem, lecz sercem świat chce grać. Bo tylko ten, kto dzieli się snem, naprawdę bogactwo niesie w sobie sam. Bogatym jest ten, kto potrafi dać. Nie złotem, lecz sercem świat chce grać.